Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w Pixelgunie. Mam nadzieję, że w tym odcineczku dobijemy do 200 łapek i kolejny odcinek, kolejna broń, którą chciałbym wam pokazać. Także zostawcie 200 łapeczek i kolejny odcineczek wskakuje z nową bronią. A ja w dzisiejszym odcinku pozdrawiam Luki i Grab Snajpery, Pies to Pieseł, Jackowski Koń, Cornel the Killer oraz Pan Lybecka. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję za komentarze. I dzisiaj jedna osoba zostanie, moi kochani, jedna osoba zostanie zwierzątkiem. Także zaraz to sobie tutaj nazwiemy. Pierwsze wyklujmy jakieś nowe pety. Także weźmiemy sobie pety, może coś fajnego. Dzisiaj chyba przetestuję peta latającego, ponieważ ten piesek, którego mamy, niestety troszkę mi przeszkadza, blokuje mnie. Ja się wielokrotnie zastanawiałem, czemu ja się nie mogę poruszać, a tu się okazało, że jednak blokuje mnie te moje zwierzątko. Dobra, bestiary. Jakie zwierzątko dzisiaj bierzemy? Myślę, że tego wybuchającego kurczaka. Także, a te pointsy, training pointsy ciekawe do czego służą. Także dzisiaj weźmiemy sobie chickena i chickenem zostanie kto zostanie? Dark Tiger. Także dzisiaj on zostanie tymże chickenem. Ja sobie go wyekwipuję i zobaczymy, jak odcinek się spodoba. Ja jeszcze powiem, że zakupiłem broń specjalną, bo powiedzieliście mi, żebym to zrobił. Champion Electric Arc. Ta broń została przez nas zakupiona przeze mnie. Otwieramy teraz skrzyneczkę i pamiętajcie o tych 200 łapkach, żebyśmy dobili ponad 200 łapek. O, nowy skin dostaliśmy. Biohazard Suite. Fajnie, fajnie to wygląda. Myślę, że możemy jeszcze sobie tego skina zmienić. Tylko gdzie on tutaj jest? Tutaj. To ekwipujemy i lecimy w takim razie do bitwy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No oczywiście na końcu tego filmu pokażę też kanał jednej z osoby, która gra. Dobra, zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. Okej, headshota sprzedałem z tego. Wow, ta broń nie jest wcale taka zła. Wow, powiem wam, że nawet, nawet niezła jest ta bronijka. Bardzo mi się ona podoba i nawet coś tam wygrywamy dzięki niej. Więc czego chcieć więcej? Dobra, gdzie ja tu mam iść? Słuchajcie. Oj, chyba... No ale cela, powiem wam, że jeżeli chodzi o cel, to mam taki średni.
No dobra, coś tam mi się udaje pokonać tą bronią. Nawet nieźle, powiem wam, że fajnie wygląda ta bronijka. 90 headshot poszedł. Aj, no i zostałem pokonany. Ale nawet nieźle. Nieźle mi się nią gra. Tylko że powiem wam szczerze, że jeżeli miałbym być tak do końca szczery, to nie do końca jakoś tak jest ona manualnie dobra. Dobra. Ej, nie widzą mnie. <laughs> Oj, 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 no tutaj akurat się przegrałem, ale no słuchajcie, no chcę wygrywać bardzo, tylko że tutaj kierowanie naszego teamu jest takie średnie. Bo jednak popatrzcie, ja bardzo dużo killi zrobiłem. Wow, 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 strzelają do mnie. Ajajaj, no. Mnie tu wysadził. Wow, fajna broń w ogóle. Tylko straciłem amunicję. Ej, no czemu to tak... Oj, troszkę mnie to martwi, powiem wam. 25, rewanżyk tutaj siadł. 25. Dobra, walczymy z nimi. Jest, udało się. Pięknie. Powiem wam, że ta broń laserowa niezła. Na bliski dystans nie jest ona jakoś tak bardzo dobra, ale na daleki sprawdza się. No i nabijemy level, myślę, w tym odcinku. Bardzo się cieszę. Ja was też zapraszam, od czasu do czasu streamuję. Także mam nadzieję, że też sobie tutaj wejdziecie. Ej, ta kura nie lata. Przecież to kura. Ej, ale ze mnie noob. Ja myślałem, że ta kura będzie latać.
Ale przecież kury nie latają, a to chicken jest. Jejku, ale zepsułem to wszystko. Troszkę zlamiłem. Nawet nie trochę, tylko bardzo. Ktoś tu z gry wyszedł. Gdzie tu są przeciwnicy? Halo? Ja się zastanawiam, co tutaj się tak dzieje, a tu przeciwników nie ma. Gdzie są wszyscy? Co to ma być? Nie ma nikogo? Halo, ludzie, czemu stąd powychodzili wszyscy? No to ładnie. Mogę zostać robotem. Tam mamy niebieskiego. Tylko co? Będziemy musieli w takim razie jakoś wyjść z tej rozgrywki. Mogę z niej wyjść? 30 pucharków stracę. No ale wiecie co, lepiej myślę stracić te 30 pucharków. Co mi tam? Wolę sobie pograć, stracić te 30 pucharków, niż żebyście oglądali gry, której nie ma, nic się nie dzieje, prawda? Okej, tutaj na tej mapie obstawiam, że... No właśnie, jednak laserki tutaj na tej mapie są średnie. Lecz lepiej tutaj ze snajperką się bawić. Co mi tutaj granat robi? Halo? Dobra. Ale się beznadziejnie rusza gościu. Dobra, masz headshota. Headshota z nosa. Wow, tutaj jakoś można podskoczyć tak fajnie. To mnie... Dobra, widzę, że tutaj jakiś gościu chciał mnie poskromić. Wow, ta snajperka jest mocna. Patrzcie, na jednego hita zabija. To mnie się podoba. To mi się niezmiernie podoba. Ła, palę się, palę, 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 palę. No mnie ładnie tutaj zesnajpił, bo nie ruszam się na boki i dlatego. Ale stwierdziłem, że po co. Dobra. Okej, ładnie, 13 do 1.
No nie, świnka! Dobra, świnkę przełączyłem, ała. Atakują mnie. Poison jeszcze wszedł we mnie, ojejku. Słabo, słabo, dobra, bierzemy sobie amunicję. Co to tam się dzieje? Kto to tak strzela? Try, try, ty, ty, ty. Auć. To bolało. Halo, znowu się zaciąłem. No tak, ta kura mnie zacina tutaj. Ej, laguje strasznie. Fest tu laguje. I chyba gracze wyszli z gry. Tak mi się wydaje. A nie, są tutaj. Tylko czemu więcej jest w niebieskich? Tak się zastanawiam, że to trochę bez sensu. Gdzie oni są wszyscy? Okej, dostał multikilla. Dobra, ultra kill poszedł. Wow, jeszcze mu go sprzątnąłem. Wow. Wypadał poza mapę. Nieźle. Aj, nie trafiłem. Dobra. Oj. Haha! <laughs> Ale wpadłeś, gagatku. Tam do tej bazy nie mogę wskoczyć? Jak się tam wychodzi? A, schodami. No i wygraliśmy, panie i panowie. Poszło bardzo ładnie. Ładnie. Kolejne pucharki, kolejne trofea. Pięknie. 13 pokonań. No i mam nadzieję, że ten level wbijemy sobie tutaj, ale ja chcę random. Ja chcę random mapę. Pirates. Dobra, piraci. Super. O, wy dziady. Spadam stąd. Dobra, 4 do 6. Ała! No nie, panie, zostaw mnie. Jolo swag.
No i się zaciąłem znowu. Muszę mieć kogoś latającego, bo się zacina mi postać, słuchajcie, nie mogę się nią ruszać. Boże, co za... Słuchajcie, to jest totalna lameriada. Grają tylko samo naprowadzającymi. Masz tam. Siedź cicho. Patrzcie. Zaraz ich tu poskromię. Spadaj. Dobra, tyle w temacie. Wow, i od razu do mnie celują. Nie mogę tu przez te okna wycelować. No i mnie tutaj ustrzelił gościu. No ale to mają samo naprowadzające, to jest takie słabe. Ludzie, wy nie ogarniacie, że ta broń jest tak słaba. Znaczy... Dobra, zaraz z nimi tu porządek zrobię. Zaraz tam porobiłem trochę z nim porządek, słuchajcie. Ale nie lubię grać przeciwko tym broniom. Leżeć. Leżeć. Zaraz was tutaj wygram z wami.
Spadam, uciekam stąd. Dobra, 36 do 32, wygraliśmy. Słuchajcie, wow, to było trudne, ale się udało z nimi pojechać. Tylko że ja nie lubię grać na tym statku jak oni. Patrzcie, 28 pokonań miałem. Jejku, tak niewiele brakuje do levela. Dobra, ja już nie gram tutaj na tej mapie, bo za dużo gości. O nie! No nie, to jest ta mapa z laserem. <laughs> Też jej tak średnio uwielbiam, powiem wam. No i przegrałem. Dobra! Brod Dark Vader. Matt Butcher. Jesus Christ, co tu się dzieje? Walczymy, niebiescy! Lecz się, Brod. Dobra. Masakra, co tu się dzieje? Aj, Berserk unlocked. Nieźle. Berserka od... Wow, bym tu spadł do tej lawy. O masakra. O matulu. Double killa tu zasadziłem. Multi-kill. Wow, tego mi było trzeba. Nie ma jak multi-kill. Jesus Christ, 30 do 14. Dajemy sobie radę. Nie mogę stać w miejscu, bo to jest problem potem. Ktoś ma lepszą zbroję chyba od mojej, tak mi się wydaje. Dobra, 30 do 18.
Killing assist. Poszło perfekcyjnie. Wow! <laughs> Tu to jest impreza, słuchajcie. Tu to jest imprezka. Tylko że oni mają heavy, to jest ktoś, co ma 22 level minimum. Ajajaj. Pojechał mnie Power Clawem. Ale 20 sekund, chyba to już wygramy raczej. Halo, postać mi się zacięła, no. No nie wierzę, czemu ta postać się tak zacina? To jest przez tego mojego kuraka? Czy mi się wydaje? Dobra. Jejku, patrzcie, jak mało expa mi brakuje. Dobra, jeszcze jednego expa zbiorę sobie i zobaczymy. White House, okej, może być White House. Oj, tu jestem 1 na 3. Tak. Ej, no trudno znaleźć tu ludzi teraz. Patrzcie, no. Halo! Nie mogłem się obrócić. Ale to jest lipa. Dobra, dość tego.
Dość tego dobrego. Muszę pancerz ubrać. Dobra. Czy za... Dobra, spadówa gościu z tą kurde grzałką, czy co to jest. Dobra, no ale go pokonałem przynajmniej. Jest wyrównany meczyk. Dobra, masz za swoje. No, patrzcie, znowu się zaciąłem przez tego kurczaka. No bez jaj, denerwują mnie, słuchajcie, te zwierzątka. One aż tak nie pomagają, a... Dobra, wygraliśmy, ale masakra, ale się zdenerwowałem na początku, na końcu. Dobrze, ale mamy za to 21 level. Tu. Odblokowaliśmy, co to jest? Jakiś nowy strój? Zobaczymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, tak jak mówiłem. Słuchajcie, bardzo serdecznie zapraszam na moje streamy z Pixelguna na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będzie 200 łapek w górę. No i zapraszam was też na kanał od jednego z widzów. Teraz powinien wam się on wyświetlić na ekranie. Jest to Pawix On. Zapraszam was do niego. A ja tymczasem uciekam. Życzę miłego dnia. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!